W dniach 10-12 kwietnia poznański Klub HAZERO zorganizował kolejne spotkanie modelarzy kolejowych.
Tym razem gościmy w Pobiedziskach. Doszliśmy do wniosku, że sala w Rogalinku, którą do tej pory eksploatowaliśmy, jest ciut za mała jak na możliwości, jakie są. W związku z tym postanowiliśmy znaleźć czegoś nowego. Mamy piękną halę widowiskowo-sportową w Pobiedziskach. No i 200 metrów makiety, którą udało się tutaj złożyć.
A makietę utworzyły segmenty, czyli tak zwane skrzynki przygotowane przez modelarzy ze wszystkich stron naszego kraju.
Tym razem formuła tego spotkania była otwarta całkowicie. Kto chciał, mógł się zgłosić. No i bawimy się tutaj wspólnie z 50 osobami z całej Polski.
Wśród tych modelarzy znalazł się m.in. Łukasz, członek klubu HAZERO i PMM.
Spory kolos, sporo osób jeździ, przepraszam, muszę odebrać. Okunin, słucham?
Obowiązki dyżurnego ruchu, które Łukasz pełnił na swojej stacji Okunin, nie pozwoliły mu niestety na rozmowę.
Potwierdzam, droga wolna.
Do stacji zbliżał się właśnie pociąg towarowy. Idąc wzdłuż makiety, dotarliśmy do nieco zapomnianej PMM-owej stacji Ligota. Problemy z jej przejezdnością i sterowaniem to podobno już przeszłość.
Stacja jest w pełni sprawna, myślę, że działa, jak na razie nie zawodzi na imprezie.
Potwierdził to niejako przybyły akurat na stację pociąg towarowy, zestawiony z wagonów cystern.
Po chwili na przelocie pojawił się kolejny skład z cysternami, a z przeciwnej strony nadjechał pociąg pasażerski. Ligota otrzymała nowe napędy rozjazdowe firmy Fulgurex.
Napędy szwajcarskie, chociaż wykonanie chińskie, działają.
Pociągi wciąż przyjeżdżały i odjeżdżały ze stacji, a my popatrzyliśmy na Ligotę z daleka i z bliska. Gdy podążyliśmy za pociągiem pasażerskim, tuż za stacją dotarliśmy do zupełnie nowej makiety Piotra.
Kawałek czegoś innego i jeszcze w budowie, czyli papiernia, makieta przemysłowa.
Imponująca ceglana zabudowa, fabryczne hale, kolejowa bocznica z rampą i jeszcze wiele, wiele godzin pracy. Czy znany jest termin zakończenia tego przedsięwzięcia?
Nieokreślony.
Na stacji Szadek obowiązki dyżurnego ruchu pełnił jej właściciel i główny budowniczy.
Cały czas stacja jest praktycznie w budowie. Dochodzą coraz to nowsze elementy. W tej chwili dobudowaliśmy jeden fragment wyjazdowy z bazą samochodową. Trochę zieleni przybyło, trochę detali z teletechniki. No i cały czas dłubiemy przy nim.
Obecnie króluje tutaj trakcja spalinowa. Czy Szadek zostanie kiedyś, tak jak oryginał, zelektryfikowany?
Jeżeli wymyślimy sposób na połączenie, sensowne łączenie segmentów, to tak. To jest jedno z moich wielkich marzeń, żeby Szadek był jednak zelektryfikowany.
Na razie zatem elektrowozy muszą pozostać na bocznym torze lub pojechać z opuszczonymi pantografami.
31 130 wyjeżdża do Ciebie. Dziękuję.
Kolejnym przystankiem na naszej filmowej trasie był Roszków. Czy śląski klimat pasuje do wielkopolskich segmentów?
No jak najbardziej pasuje. Makieta tu przedstawia różne scenki z różnych stron kraju. Myślę, że ten Śląsk tutaj też jest jak najbardziej wskazany w tym miejscu. Bardzo klimatycznie się w całą makietę wpasowuje.
Z Roszkowa został właśnie wyprawiony pociąg towarowy. To tak zwane wahadło z ładunkiem żwiru.
Gdy Roman i Tomasz byli zaangażowani w jego prowadzenie, udaliśmy się na przeciwny koniec makiety, do części wrocławskiej.
Makieta stacji Głuszyca po raz kolejny z sukcesem została podłączona, przetransportowana i uruchomiona na wspaniałej imprezie zorganizowanej przez Klub HAZERO z Poznania.
Na wrocławskiej stacji trwały właśnie manewry. Zaciekawił nas system sterowania urządzeniami zabezpieczenia ruchu kolejowego.
Takie nasze było dążenie, żeby odzwierciedlić pracę, rzeczywistą pracę dyżurnego i odzwierciedlić rzeczywiste istniejące układy sterowania ruchem pociągów. I praktycznie wszystko się odbywa tak, jak na urządzeniach przekaźnikowych systemu E1.
Mówiąc o prezentacji Klubu Sympatyków Kolei z Wrocławia, Tomek, chyba przez wrodzoną skromność, nie wspomniał o modelu kamiennego łukowego mostu, który jest własnoręcznie wykonanym przez niego, śmiało rzec można, modelarskim dziełem sztuki. Most ten stał się doskonałym tłem do filmowania i fotografowania miniaturowych pociągów.
Stacja Rutkowice. Pospieszny do mnie P911, zapraszam. Dziękuję.
Ekipa toruńskiej makiety modułowej wyróżnia się na każdej modelarskiej imprezie czerwonymi koszulkami.
Chwileczkę przyjmę błagam. Na przelocie masz. Dziękuję.
Podobnie było w Pobiedziskach.
Toruńska makieta modułowa jak zwykle na każdej dużej imprezie jest obecna. Tym razem bardzo dużo nas przyjechało, aż ekipą 10-osobową. Przywieźliśmy to, co u nas najlepszego mamy, czyli i stację, i szlak, i bazę samochodową, i stację techniczną oraz posterunek odgałęźny, więc jest tego dużo.
A w bazie samochodowej, chociaż zabudowania są nowoczesne, można było zobaczyć pojazdy z lat 70. i 80. ubiegłego wieku. O sposób sterowania pojazdami kolejowymi na tej wspólnej makiecie zapytaliśmy głównodowodzącego tym systemem elektronika.
Sterowanie na makiecie mamy firmy Digitrax, w tej chwili założoną centralę. To jest na chwilę obecną jedna z lepszych central, które mamy do dyspozycji. Odpowiednio jest to cała magistrala rozprowadzona poprzez specjalne rozdzielacze, wzmacniacze. Wzmacniacze mamy albo kupywane w różnych firm, albo to są robione ręcznie. No niestety muszę przyznać, że jak to każda impreza nie obędzie się bez problemów, ale na chwilę obecną wszystko działa dobrze i dajemy sobie radę z tym.
Stosowano dwa rodzaje sterowników.
Częściowo przewodowy, częściowo bezprzewodowy. Mamy założone chyba dwa odbiorniki bezprzewodowe i paru kolegów, którzy mają myszki bezprzewodowe, to używają też bezprzewodowego sterowania.
Ale sterowanie to również zegary i urządzenia SRK niezbędne dla bezpiecznego prowadzenia ruchu pociągów.
Jak działa najprostszy pulpit zależnościowy, wyjaśnia Martel.
Jest to prosty sterownik, ale w pełni uzależniony do sterowania tym posterunkiem odgałęźnym, który budowałem na podstawie posterunku odgałęźnego Gutowiec, który jest na linii pomiędzy Tczewem a Chojnicami, gdzie jak wiadomo linia przechodzi ze szlaku dwutorowego na jednotorowy. No i żeby wyeliminować ewentualne błędy obsługi, są zastosowane tutaj przekaźniki, jak na nastawni klasycznej. Jest 10 przekaźników, po 3 przekaźniki do detektorów zajętości torów, które możemy porównać do EONA, czyli zwykłego elektronicznego odcinka nakładanego, który występuje na kolei. No i wszystko jest od siebie uzależnione, wykluczone przebiegi sprzeczne, więc nawet osoba, która nie potrafi tego de facto obsługiwać, bo jeżeli będzie coś chciała źle zrobić, to tego nie wykona, bo automat mu na to zabroni.
Po chwili pulpit znowu jest gotowy do użytku. Można przestawić położenie zwrotnicy i podać sygnał zezwalający na semaforze, który po przejeździe pociągu samoczynnie powróci do stanu zasadniczego. Ale zabawa na makiecie to przede wszystkim kursowanie pociągów zgodnie z opracowanym rozkładem jazdy. Dlatego przed każdą tak zwaną sesją konieczna jest krótka odprawa i przydzielenie maszynistom poszczególnych służb i obiegów pociągów. Podczas tej imprezy wypróbowano niestosowaną wcześniej metodę przydziału taboru.
Jest inny system zarządzania taborem i inny system, nie, robiony.
Są ludzie od lokomotyw, wystawiają swoje parowozy i lokomotywy, natomiast pozostała ekipa gdzieś tam wystawia wagony.
Zatem obowiązywała zasada, że każdy był maszynistą swojej lokomotywy, natomiast wagony różnych właścicieli doczepiane były do niej według potrzeb i rozkładu jazdy. Maciek był jednym z maszynistów, ale nie tylko prowadził pociągi.
Robię wszystko po troszeczku, trochę jeżdżę, trochę operuję stacją i nagrywam. No to takie trzy fajne rzeczy, które można robić na imprezach z makietami.
Impreza w Pobiedziskach, chociaż była modelarskim spotkaniem, a nie sensu stricte wystawą, została udostępniona publiczności. Wiele osób przyszło do hali sportowej, aby oglądnąć makiety i miniaturowe pociągi. Podziwiano liczne, niekoniecznie kolejowe, szczegóły odtworzone z pietyzmem w skali 1 do 87. Modelarze chętnie objaśniali tajniki kolejowej infrastruktury. Czym różni się wiadukt od mostu? Co to takiego kozioł oporowy? Czy lokomotywownia to tylko garaż dla lokomotyw? Gdzie spalinowozy tankują paliwo? Jak przestawia się zwrotnice w rozjazdach? Niektórzy widzowie nie tylko oglądali, ale również fotografowali makiety. Przemek próbował zainteresować modelarstwem grupkę miejscowych dzieci.
Ale przecież najważniejsze były pociągi. O lokomotywach i związanych z nimi swoich pasjach opowiedział nam jeden z mistrzów w budowie taboru.
W tej chwili widzimy na tej części makiety lokomotywy od prawej strony ET22. Jest to mój model, który wykonałem własnoręcznie, można powiedzieć. Zajął mi sporo czasu. Następna od prawej to jest EU07. Jest to model firmowy. Nie jest wykonany przez żadnego modelarza własnoręcznie. Przed chwilą wjechała lokomotywa SU46 PKP. No i ostatnia lokomotywa to SM42. Wszystkie modele PKP, takie jakie najbardziej są poszukiwane, najbardziej lubiane przez nas. Niektóre modelarze starają się wykonywać od podstaw, niektórzy kupują te modele, waloryzują w ten sposób, że nanoszą przybrudzenia eksploatacyjne, nanoszą swoją numerację według własnych upodobań, według własnego jakiegoś sentymentu do konkretnej maszyny. Ja osobiście wolę to niż kupowanie modelu w sklepie, ponieważ kiedy robię model od podstaw, daje mi on możliwości do wykonania go od A do Z tak jak chcę ja. Nie idąc na żadne kompromisy, daje mi to niesamowitą frajdę i możliwość realizacji siebie.
Jeszcze tylko kęs ciasta i można zgłaszać gotowość. Dyżurni ruchu na posterunkach, maszyniści przy pociągach. Rusza kolejna sesja jazd rozkładowych. W niedzielę, gdy byliśmy z kamerą w Pobiedziskach, kursowały pociągi z piątej i szóstej epoki modelarskiej. Najmłodszym maszynistą był Max, który radził sobie z prowadzeniem modelowych pociągów równie dobrze jak jego tata. Czym skorupka za młodu nasiąknie?
Nieco starszy od Maxa, Dawid to już doświadczony profesjonalny maszynista. Wszak podobno w modelarstwie kolejowym nie ma granicy wieku ani po stronie obsługujących, ani oglądających. Czasami, jak to na kolei, dochodziło do sytuacji nieprzewidzianych. Ale zaraz po usunięciu problemu ruch pociągów kontynuowano. Oprócz wspólnego hobby i wspólnej zabawy wszystkich uczestników imprezy łączył również stół i wspólne posiłki. W hali w Pobiedziskach stół był nieco umowny, bo udawały go krzesełka i ławki na trybunie.
Co prawda organizatorzy imprezy w Pobiedziskach nazwali ją wystawą makiet kolejowych, to jednak było to typowe spotkanie modelarzy, w którym w ograniczonym zakresie mogli uczestniczyć również widzowie. Z pewnością taka formuła zabawy w kolej na wspólnej wielkiej makiecie odpowiada wielu modelarzom, jednak osoby spoza kręgu aktywnych uczestników mogą odczuwać pewien niedosyt. Zatem może warto zorganizować w Polsce prawdziwą wystawę makiet kolejowych skierowaną przede wszystkim do publiczności, wzorem czołowych zachodnich imprez takich jak holenderski Ontrax, francuska Ramma czy niemiecki Lahnstein. Kto wie, może nastąpi to szybciej, niż się tego spodziewamy. Z Wielkopolski, z Pobiedzisk dla PMMH0 TV, Adriana Bobin.